Droga istoto światła, jeśli oglądasz ten film, wiedz, że nie jest to przypadek. Twoi anioły stróże mają ważną wiadomość, specjalnie dla ciebie. Ludzie mówią o tobie, niestety, nie wszystko, co mówią, jest pozytywne. Dzieje się tak, ponieważ być może nie rozumieją w pełni, kim jesteś i jak głęboka jest twoja natura. Twoi anioły stróże są tutaj, by przynieść jasność w tym zamieszaniu. Chcą, abyś wiedziała, że mimo niezrozumienia wokół ciebie, posiadasz niezwykłego ducha, pełnego światła, pozytywności i uczciwości. Te cechy stanowią istotę twojej osoby, ale czasem mogą być źle interpretowane. Niektórzy mogą mieć trudności z uwierzeniem, że ktoś może w sobie łączyć tyle dobroci, ale ty to robisz. Jesteś latarnią szczerości, życzliwości i miłości, cech, które cię definiują w świecie, który często kwestionuje autentyczność. Nawet jeśli są wątpliwości i sceptycyzm co do twoich umiejętności, wszechświat widzi, kim naprawdę jesteś. Rejestruje twoją wyjątkowość i wspiera cię z całego serca. Twoi anioły stróże, wraz z archaniołami, są tutaj, by zaoferować ci niezachwiane wsparcie i przewodnictwo. Zajmą się tymi, którzy w tobie wątpią, z miłością i zapewnią, że twoja droga pozostanie oświetlona, mimo cieni rzucanych przez sceptyków. Ostatnie wydarzenia mogły spowodować nieporozumienia, być może w miejscu pracy, kręgach towarzyskich lub relacjach osobistych. Nie wszystkie uwagi, które usłyszałaś, były pozytywne, co mogło cię zaniepokoić lub nawet zniechęcić. Ważne jest jednak, by zrozumieć, że ta niebiańska wiadomość nie ma cię zniechęcać, ale zaprosić cię do głębszej autorefleksji i zrozumienia. Choć nie wszyscy mogą doceniać twoją wartość, kluczowe jest, by wiedzieć, że wszechświat i wyższe istoty niebiańskie to robią. Jednak równie ważne jest, by być ostrożnym wobec zazdrości i negatywności, które mogą pojawić się na twojej drodze. Te siły mają potencjał, by cię zbić z kursu, jeśli nie będziesz uważna. Wyobraź sobie, że jeśli zauważysz coś złego w swoim napoju, nie wahasz się tego usunąć przed wypiciem.
Podobnie, nieporozumienia i fałszywe postrzegania mogą zanieczyścić Twoją pewność siebie i zakłócić Twoją podróż, jeśli nie zostaną rozwiązane. Dlatego ważne jest, by trzymać się swojej prawdy i nie pozwolić, by negatywność innych odciągnęła Cię od Twojej autentycznej drogi. Ta wiadomość jest delikatnym przypomnieniem, byś zachowała swoją wytrzymałość, niezależnie od wątpliwości lub krytyki, które mogą się pojawić. Na szczęście, pokonałaś negatywne cechy, takie jak zazdrość i zawiść, przyjmując stan bycia, który wznosi się ponad te emocje. Chociaż chwilowe odczucia tych emocji mogą się pojawić, szybko zanikają dzięki czystości i podniesieniu Twojego wewnętrznego ja. Ta czystość emanuje z głębokiego połączenia z Twoim wyższym ja, stanem świadomości, który pozwala Ci eksplorować świat z jasnością i wdziękiem. Kiedy ludzie opisują Cię jako anioła na ziemi, mogą mieć trudności ze zrozumieniem unikalnej energii, którą emanujesz. Twoja obecność może wywoływać poczucie zdumienia lub zamieszania u tych, którzy nie są przyzwyczajeni do spotykania takich podniesionych wibracji. To niezrozumienie wynika z faktu, że nie wszyscy działają z miejsca wiary, nadziei lub intuicji tak naturalnie jak ty. Jednak twoja podróż doprowadziła cię do pełnego przyjęcia swojego wyższego ja, pozwalając ci nawiązywać głębokie połączenia nie tylko z sobą, ale także z sercami innych. Twoja energia przypomina rzadki klejnot lub kosmiczne dziecko, nasycone zarówno zwycięstwami, jak i wyzwaniami. Chociaż twoja istota emanuje miłość, ważne jest, by pamiętać, że nie wszyscy zrozumieją lub zarezonują z twoją energią. Niektórzy mogą być zanurzeni w świadomości opartą na strachu, prowadząc do przyjmowania zwodniczych lub hipotetycznych zachowań. Nawigując przez złożoność interakcji ludzkich, kluczowe jest, by trzymać się swoich wartości i unikać pokusy zakładania, że wszyscy dzielą twoją wrodzoną dobroć lub kompas moralny. Zamiast tego, skoncentruj swoją energię na pielęgnowaniu połączeń z tymi, dla których jesteś przewodnim światłem na ich drodze do większej świadomości. Każdy człowiek podąża unikalną ścieżką w życiu, kształtowaną przez osobiste doświadczenia i wartości. Interagując z tymi, którzy jeszcze nie rozumieją lub nie doceniają twojej istoty, pielęgnuj ducha cierpliwości i umiaru, ustalając granice, które szanują twoją prawdę. Twoja intuicja będzie służyć jako potężny kompas, prowadząc cię przez złożoność interakcji ludzkich i pomagając odróżnić prawdę od złudy.
Ludzie myślą o tobie dobrze ze względu na dobre uczynki, które spełniasz. Kontynuuj w ten sposób, by przyciągać rzeczy, które są zgodne z twoim przeznaczeniem i inspirować innych. Wszyscy, którzy dobrze rozumieją i doceniają, widzą, jak bardzo jesteś wyjątkowa i cię wspierają. Jeśli usłyszysz złe rzeczy na swój temat, wiedz, że nie są one prawdziwe, to tylko nieporozumienia, które można rozwiązać. Bądź szczera i bądź sobą, by radzić sobie z jakąkolwiek negatywnością. Stawiaj czoła problemom w sposób otwarty i uczciwy. Mów innym, jak się czujesz i czego potrzebujesz. Bycie prawdziwym, kochającym i spokojnym zawsze jest najlepszą drogą. Módlmy się za tych, którzy nas nie rozumieją, prosząc o pomoc i przewodnictwo, by mogli zobaczyć rzeczy jasno i znaleźć siłę, by radzić sobie z nieporozumieniami i negatywnymi uczuciami. Czasami, gdy jesteśmy w zgodzie z podniesioną wibracją, może się wydawać, że jesteśmy w świecie kontrastów. Twoja duchowa podróż i sposób, w jaki interakcjonujesz ze światem wokół siebie, są odbiciem głębokiego zrozumienia życia i wszechświata. Jednak nie wszyscy wokół ciebie mają tę samą percepcję lub gotowość, by przyjąć takie prawdy. To może powodować rozłączenie, gdzie twoje światło staje się punktem tarcia dla tych, którzy wciąż są w procesie przebudzenia. Pamiętaj jednak, że te trudności nie umniejszają znaczenia twojej roli i misji. Zamiast pozwalać, by negatywne opinie cię zniechęcały, traktuj je jako okazję do wzmocnienia swojej determinacji i wewnętrznej jasności. Twoja zdolność do pozostania wierną sobie, mimo przeciwieństw, jest dowodem twojej odporności i pozytywnego wpływu, jaki masz na świat. Twoje zaangażowanie w prawdę i wiarę nie tylko oświetla twoją własną drogę, ale także służy jako latarnia dla innych, którzy poszukują swojego własnego światła. Kontynuując życie zgodnie z twoją prawdą, naturalnie przyciągniesz ludzi i sytuacje, które rezonują z twoją energią. Oczywiście, te spotkania będą bardziej harmonijne i produktywne, oferując wsparcie, które odzwierciedla i wzmacnia twój cel. Jednak równie ważne jest, by pamiętać, że proces planowania może wymagać cierpliwości i rozeznania. Nie wszyscy, którzy krzyżują twoją drogę, są gotowi zaakceptować lub zrozumieć twoją energię. Bądź gotowa zaoferować przestrzeń i zrozumienie tym, którzy wciąż są w procesie wzrostu, jednocześnie chroniąc się przed negatywnymi wpływami, które mogą próbować przyćmić Twoje światło. Podczas gdy poruszasz się przez wyzwania i złożone interakcje życia, zachowaj wiarę w swoją własną podróż. Każda napotkana przeszkoda i każde przezwyciężone nieporozumienie to okazja do potwierdzenia Twojego zaangażowania w Twoją prawdę i wyższy cel. Twoi anioły stróże są stale przy Tobie, oferując zachętę i przewodnictwo, by pomóc Ci utrzymać skupienie. Rozpoznają wysiłek, jaki wkładasz, by pozostać wierną sobie, i wspierają Twoje działania z miłością i ochroną. Słuchając boskiego przewodnictwa i ufając swojej intuicji, będziesz w stanie pokonać wyzwania z większą łatwością, znajdując rozwiązania, które korzystne są nie tylko dla ciebie, ale także dla tych wokół ciebie. Bądź świadoma, że podróż do utrzymania swojej ochrony może obejmować momenty introspekcji i dostosowania. Możesz napotkać sytuacje, które wymagają ponownej oceny Twoich strategii i podejść. Ten proces autorefleksji nie jest znakiem słabości, ale okazją do wzrostu i ciągłego doskonalenia. Użyj tych doświadczeń jako trampolin do większego zrozumienia siebie i wpływu, jaki chcesz mieć na świecie. Robią to, wzmacniając swoją zdolność do pozostania wierną swojej istocie, jednocześnie kontynuując pozytywne wpływanie na tych, którzy są w zgodzie z Twoją wizją i celem. Pamiętaj, że Twoja obecność jest darem dla świata. Sposób, w jaki wyrażasz swoją stabilność i wywierasz wpływ, ma transformujący efekt na ludzi wokół ciebie. Chociaż nie wszyscy mogą natychmiast docenić piękno Twojej energii, ci, którzy są otwarci i chętni do przyjęcia światła, które emanujesz, z pewnością odczują jego wpływ. Kontynuuj starania, by być przykładem integralności i świadomej miłości. Twoje oddanie tym zasadom pomaga stworzyć bardziej harmonijną i przyjazną przestrzeń dla wszystkich. Robiąc to, przyczyniasz się do bardziej pozytywnego i zrozumiałego świata, gdzie Twoje światło może inspirować innych do naśladowania Twojego przykładu. W końcu ważne jest, by świętować swoje zwycięstwa, niezależnie od tego, jak małe mogą się wydawać. Każdy mały krok w kierunku Twojego osobistego wzrostu i dostrojenia się do swojej prawdy jest znaczące osiągnięciem. Bądź wdzięczna za zwycięstwa, które osiągnęłaś, i za okazję do nauki, które pojawiają się na Twojej drodze. Twoja podróż jest wyjątkowa i cenna, a każde wyzwanie, przed którym stajesz, to szansa na wzmocnienie Twojego połączenia z Twoją najgłębszą istotą. Rozpoznając i doceniając swoje osiągnięcia, wzmacniasz swoją pewność siebie i cel, pozwalając, by Twoje światło nadal świeciło jasno. Reflektując nad wiadomością od aniołów i wpływem, jaki masz na świat, pamiętaj zawsze, że jesteś otoczona miłością i boskim wsparciem.
To podróż wzrostu i odkrywania, a każdy krok, który robisz we właściwym kierunku, to krok w kierunku realizacji Twojego prawdziwego potencjału. Kontynuuj ufanie swojej intuicji i połączeniu z wszechświatem, wiedząc, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Dzieląc się tą podróżą z innymi, oferujesz źródło nadziei i inspiracji, które może oświetlić drogę wielu. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, zostaw komentarz. Wierzę w boskie światło, które anioły we mnie objawiają, i jestem gotowa podążać swoją drogą z ufnością i miłością. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w Twoim życiu, napełniając Twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech anioły nadal prowadzą Twoje kroki, oświetlając każdą chwilę boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.